Jeśli zastanawiacie się, jak szybko i skutecznie schudnąć do lata, to dobrze trafiliście. Lato to nie tylko arbuzy, czereśnie i truskawki, ale także i przede wszystkim świetna pogoda, upał, duże temperatury, czyli nagość. Może nie taka dosłowna nagość, ale na pewno większa niż podczas zimy, niż podczas jesieni i mrozu. Latem pokazujemy kawałek swojego ciała, czasem pokazujemy większy kawałek, czasem pokazujemy mniejszy kawałek i to wcale nie jest zależne od tego, czy mamy większe czy mniejsze ciało, tylko to jest zależne od tego, jak lubimy je pokazywać. <laughs> Jeśli ktoś zrozumiał, o co chodzi. Ale wracając do lata, jest gorąco, jest upał, więc tak naturalną siłą rzeczy tak bywa. Jesteśmy na plaży, rozbieramy się, chcemy się wykąpać, więc pokazujemy kawałek naszego ciała. I właśnie ta nagość, to pokazywanie ciała jest dla nas olbrzymią motywacją do tego, by coś zmienić, by być z siebie zadowolonym, a może raczej by po prostu nie wstydzić się chodzić po plaży, nie wstydzić się założyć krótkie spodenki, spódniczki. To robimy różne wyzwania do lata, czyli stracę dziesięć kilo do lata, stracę pięć kilo do lata, będę miała wymarzoną sylwetkę. Oczywiście wszystko do lata, a najczęściej budzimy się właśnie w czerwcu albo w maju, czyli mamy mniej więcej miesiąc, dwa miesiące do tego, by uzyskać swoją idealną sylwetkę. Mamy bardzo krótki okres czasu, a do zrzucenia sporo, mniej, więcej, różnie to bywa. W każdym razie szalejemy, czyli restrykcyjna dieta, najczęściej zero słodyczy, zero węglowodanów, sałatki, warzywa, czasem owoce. W każdym razie jemy mało, jemy bardzo, bardzo mało. Bardzo dużo ćwiczymy. Zakazujemy sobie, nakazujemy, generalnie prowadzimy do tego, by się trochę wykończyć. Nakazujemy sobie codziennie ćwiczyć, codziennie biegać, codziennie chodzić na siłownię. Czy to jest skuteczne? Chudniemy. Często, gęsto chudniemy rzeczywiście na te wakacje. Mamy mniej lub bardziej wymarzoną sylwetkę, ale przede wszystkim wykańczamy swój organizm. Jesteśmy na totalnej redukcji, całkowitej aktywności, więc po prostu pff, szaleństwo. Poza tym wyrabiamy w sobie takie przekonanie, że aby schudnąć, aby być szczupłym, no to trzeba po prostu się katować. Katować się dietami, katować się ćwiczeniami i nie ma odwrotu. Takie zmuszanie się to nie jest nic przyjemnego. My możemy myśleć, że wow, czujemy się fantastycznie, ale to jest bzdura. Bo tak naprawdę myślimy o tym jedzeniu, myślimy o tym słodkim, to się czasem staje naszą obsesją. Mamy ogromną ochotę, a po prostu sobie zakazujemy czegoś. Mamy dosyć tych ćwiczeń, mamy po prostu dosyć już tego wszystkiego I tak naprawdę nie możemy się doczekać, aż skończy się lato. A gdy kończy się lato, gdy zaczyna się zima, to często dzieje się tak, że po prostu folgujemy sobie. Odbijamy wszystkie te dni, wszystkie tygodnie walki. Właśnie, to jest dobre słowo. Jeśli wasze odchudzanie, jeśli dążenie do sylwetki jest dla was walką, no to coś tutaj jest nie tak. Wiecie, walką w takim negatywnym znaczeniu, czyli po prostu muszę cały czas walczyć, muszę się zmuszać, muszę, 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 muszę. Chociaż mi się nie chce, chociaż jest tak już mi ciężko, ja się zmuszam. Albo jesteście tylko pozornie szczęśliwi, a tak naprawdę to może nie do końca. A gdy zaczyna się zima, gdy zaczynamy sobie folgować, to tym bardziej, bardziej, bardziej przekonujemy siebie do tego, że aby być szczupłym, to trzeba się po prostu namęczyć, napocić. Trzeba robić wiele rzeczy wbrew sobie i życie to ciągła walka, to pasmo po prostu jakichś takich nieprzyjemności. Szczerze mówiąc, to ja nie znam nikogo, kto próbując wbić się w bikini do lata, utrzymał tą sylwetkę na dłużej. Co nie znaczy, że takie osoby nie istnieją, być może gdzieś istnieją, może nawet takie znacie, ale jeśli się tak porządnie przyjrzeć, to jednak zdecydowana większość osób wraca do wagi sprzed, nawet ma jeszcze więcej kilogramów. Musicie zrozumieć, że jeśli nagle zaczniecie zmieniać swoje życie o sto osiemdziesiąt stopni, czyli nagle zaczniecie zdrowo, super, super zdrowo się odżywiać, naprawdę super, super zdrowo, jeśli nagle będziecie po prostu zmieniać wszystko w swoim jadłospisie, nagle będziecie ćwiczyć, biegać, trenować, to to nie wyrobi w Was nawyku, to nie wyrobi w Was zdrowego nawyku. Prawdopodobnie doprowadzicie do tego, najczęściej tak się dzieje, że Wasza energia życiowa spadnie, Wasze zasoby po prostu zmniejszą się i będzie ciężko i po prostu wrócicie do tego, co było dla Was miłe i przyjemne, do tego, co przez wiele, wiele lat zostało u Was wyuczone, do tego, do czego organizm się przyzwyczaił, co organizm zna i co organizm uważa za normę. Nagle dieta, nagle aktywność, nagle nie wiadomo co, to jest anomalia. Nie możecie się dziwić swojemu organizmowi, bo on po prostu do pewnych rzeczy jest już przyzwyczajony przez wiele, wiele lat, nauczył się tak żyć i uważa, że to jest dobre. Dlatego jeśli chcecie zmieniać nawyki, to krok po kroku, to musicie te utarte ścieżki, które już są, po prostu powoli, powoli, powoli przesuwać na inne tory. Ale nie możecie zrezygnować z tej ścieżki, która powstała i nagle robić nową, bo w pewnym momencie tak czy siak organizm wróci do tej starej, yy, znanej mu drogi. Po prostu. Ja już mniej więcej o tym wszystkim wspominałam w filmie pięć błędów odchudzania. Tutaj będzie gdzieś link, będzie również na dole w opisie, także po obejrzeniu filmu możecie przeskoczyć do kolejnego wideo. Czyli odpowiadając na pytanie, jak schudnąć do lata, muszę Wam jeszcze postawić inne pytanie. Czy Wy chcecie schudnąć tylko i wyłącznie do tego lata, a potem wrócić do tego, co było prawdopodobnie? Jeśli tak się kiedyś działo, to macie o wiele większe szanse, że znowu tak się zadzieje. Jeśli kiedyś schudłyście i przytyłyście, to prawdopodobnie znowu tak będzie. Czy Dajemy sobie spokój z latem, a chcemy być po prostu szczupłe przez całe życie i chcemy trwale i na zawsze zmienić swoje nawyki i zmienić pewne elementy w naszym życiu, które pomogą nam utrzymać szczupłą sylwetkę. Oczywiście wybór należy tylko i wyłącznie do Was, ja jednak trzymam kciuki, że powoli, a do celu raz, a na zawsze. Ta, czyli wybieramy ścieżkę szybkości, ale nie skuteczności. Mamy tylko miesiąc, więc po prostu lato. Czekaj z rzeką, czekaj z lasem. Tan, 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 tan. Tan, tan. Jest gorąco, jest cudownie gorąco. Idzie fantastyczne lato. A co jest fantastycznego w fantastycznym lecie? Fantastycznie fantastyczne arbuzy. <laughs> Nie ma czegoś lepszego. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Nie ma. Okej, może są jeszcze czereśnie, ewentualnie truskawki. Basta. Koniec.